Halo, witam, z tej strony Pevor i dzisiaj znowu będziemy otwierać skrzyneczki na stronie g four skins kropka com i standardowo na samym starcie przypominam o kodzie Pevor, który daje wam plus pięć procent do doładowania i darmową skrzynkę y, Milspec do otworzenia. I jeszcze jest ta y, promocja do piątego, szóstego chyba maja, gdzie kod Pevor siedem daje wam jednorazowo siedem procent do doładowania, także proszę korzystać. A my na szybkości tutaj przenosimy się na stronę, bo trzeba digla wylosować i otworzyć sobie inną skrzynkę i wydropić coś innego, żeby znowu można było coś wam dać po prostu, nie? No dobra, także nie przedłużając, idziemy losować. Mamy inną stronę, bo tamta strona nie chciała mi zebrać komentarzy. Mamy link, pick a winner i co? I mamy Michaś, fajny odcinek. No trzeba sprawdzić tego Michasia, nie? Tylko tutaj nie ma linku, no to co, trzeba ręcznie szukać, gagatka. Mamy Michasia, tylko że Michaś nie ma subów, nie ma subów pokazanych, a suby trzeba ustawić, tak jak mówiłem. Czyli dajecie publiczne subskrypcje i wchodzicie w swój kanał, nie wiem, czy to będę mógł zrobić, swój kanał
Lucky.
A chyba ostatnio.
i dobra, jest natural, przestań. I to jest chyba dostosuj kanał wtedy. I tu chyba trzeba ustawić wtedy, że chcesz suby. O, tu na przykład macie polecane kanały. I tu chyba można dodać sekcję. Dodajesz sekcję i subskrypcję. Albo polecane kanały. Chyba subskrypcję, no. I zapisujesz i opublikujesz gitara, no. Także szybki, szybki jeszcze yy, tutorial. Jak ustawić suby. Także no niestety, no nie wygrałeś. Dobra, kolejny. Bryla. Bryla jeden dwa trzy dwa dwa. Okej, let's see. Mamy Bryla. Ma, widać, widać. Mamy Bryla. Ma subskrypcję. I szukamy te... No i jest. No i Bryla. No i Bryla. I jeszcze tylko trading. Czy będzie śmigał? Zaraz sprawdzimy. Pyk, pyk, pyk. No i co? No i kurde. No i elegancko. No dobra. To mu wysyłam. No i dobra, i mamy to. Zostało wysłane, także gratuluję Bryla. A my przechodzimy na stronę i spróbujemy wydropić coś innego i wam po prostu rozdać, nie? Dobra, zanim to metody płatności. Tutaj macie wszystkie pokazane jak na obrazku. Tu wpisujecie kod Pevor albo Pevor siedem. Pamiętajcie, śpieszcie się, bo niedługo już nie będzie Pevor siedem. Yy, no. Dzienny bonus. Asa zakręcim. Zobaczymy, co wypadnie.
No wypadł nam Galil. To, to ta kosę. No jak za darmo, to why not? Platynowo. W ogóle nie wiem, skąd się bierze skrzynię diamentową. To jest pytanie. Ona chyba z najdroższych skrzynek wypada. Bo platynowych mam dużo. Będzie kosa? Nie, ale będzie ust za pięćset złotych? Będzie. No i bardzo dobrze. I to mi się podoba. To mi się podoba. Ale mam skinów, człowieku. Stickersy. A, bo to na streamie wygrałem. Dobra, no. Otwórzmy może tak o po prostu sobie. Kilka skrzyneczek. Zobaczymy, czy coś poleci. Ja bym ogólnie spróbował. Yy, where is my skrzynia? Chyba ona jest chyba na dole. Ja bym spróbował coś może ze swoich tutaj smakołyków. Ze swojej skrzynki coś wydropił, dla was oczywiście. Yy, no i jeden temat chciałem poruszyć ogólnie. sto trzydzieści dziewięć Factory New. A, zostawię. Zostawię. Może se wymienimy. Albo ty, przecież człowieku. Człowieku. Czy ja mogę zrobić? Dobra, Shantico Fire dostaniecie. Minimal Wear, dwieście osiemdziesiąt dwa złote. Może być, dobra. To Shantico będzie na, na tego. Yy, wypłać. dwieście osiemdziesiąt dwa złote. Niech tutaj sobie wypłaca. Yy, sprzedaj ręcznie, szybko to zrobimy. No, chciałem jeden temat poruszyć, bo YouTube ostatnio, nie wiem co się stało, ale zaczyna odwalać manianę. W postaci takiej, że jak opublikuję film jakiś, to czasami wywala komentarze i tych komentarzy się nie da ustawić na nowo, bo próbowałem chyba z dziesięć razy pod ostatnim filmem wrzucić i się nie dało. Przed ostatnim albo przed jeszcze wcześniejszym. Dobra, damy może dziesięć peworusów. Niech se leci batelka z botami. Yy, no i co? No i się nie dało po prostu, no ludzie nie mogli pisać, więc troszkę to utrudnia yy, wysyłanie skina. No bo wiadomo, żeby wygrać skina, no to ktoś musi napisać, ja wtedy wrzucam jakby film, losuję komentarz i ta osoba wygrywa. No a jeżeli tam nie będzie w ogóle komentarzy, no to jest lipa wtedy, nie? No bo nie masz czego losować. Yy, mam nadzieję, że tutaj nie zablokują. Mm. A jeżeli zablokują, no to musicie na bieżąco patrzeć, czy, czy jest odblokowana po prostu i napisać komentarz jakiś, no bo y, oni to jakąś weryfikację robią, po czasie to odblokowywują, no i ja nie mam na to jakby wpływu, no nie mogę nic zrobić niestety, więc troszkę Lipton. Ile my tu mamy? No chwilę już, chwilę już nagrywamy, a dopiero pierwszy battle, pierwszy battle. No, fajne skrzynki też odkryłem ostatnio na streamie, o Boże, tysiąc siedemset czterdzieści dziewięć, no nic, no chyba, chyba w dziurę dostaniemy. Peworus nie chcę dać. Nie chcę dać. No, na streamie ostatnio Howla trafiłem, właśnie z pewnej fajnej skrzynki, także zobaczycie. A se pufnę.
Czemu nie? Dobra. No. Losę, losę. A jak tam skinek, jak tam skinek? Wysłano. Dobrze, sprawdźmy. Czy wysłali mi? Wymiany, wy-, odpowiedź. Oj, mamy, słuchaj. No i dobra. Za tydzień, za tydzień dostanie ktoś. Chantico Płomień, także lajka zostaw, jeżeli chcesz wygrać tego. Komentarz, publiczne subskrypcje pokazałem jak. Dajecie publiczne subskrypcje w ustawieniach i następnie wchodzicie w dostosuj kanał i tam ustawiacie subskrypcje i polecane kanały, chyba to też jest. Yy, albo same subskrypcje, no. Więc się da. A ludzie mówią, mówili, że się nie da, bo nie mieli właśnie w dostosuj kanał, że mieliście publiczne subskrypcje, a tylko dla was. Dla innych nie. Dobra, gdzie jest Holy Moly? No i to jest, człowieku, to jest skrzynia. Holy Moly. Dajemy piętnaście sztuk. No i liczymy, że Howl poleci. No wczoraj mi poleciał. Ogólnie trochę batli zrobiłem z tą skrzynką. To jest chyba zero przecinek zero jeden procent na y, tego wariata y, Howla. Ale dwa howle już mi poleciały. A byłem też świadkiem, gdzie trzy howle chyba były. I oczywiście no ja żadnego nie dropiłem, ale tu, tu osoby trafiały. W sensie tam chyba dwa boty trafiły, nie? No come on. Give me something, give me something. Niech spadnie howl na odcinek, to będę miał miniaturę, będzie wszystko, gitara będzie. O, tu już były howle na dole. Dupa. Chyba za mało tych skrzynek w ogóle dałem. Jeszcze będzie sytuacja, że nikt nie trafi howla i będą i ja, i ca. No come on. Come on, come on, come on, come on. No, na Discorda też zapraszam. Cały czas coś tam kminimy przy tym Discordzie, także macie w, w opisie. Yy, no i również zapraszam na streamy, bo staram się codziennie streamować. No tak codziennie, ale wiecie, czasami jest... O dobra, trafił ten, no to już ja nie wygram, jak nic nie trafię. Yy, czasami jest tak, że mi się nie chce, no ale to jest rzadko, nie? Jak miałem yy, tak obliczyć, ile mam streamów w miesiącu, czy tam ile nie mam streamów w miesiącu, to cztery dni, pięć max. Ogólnie, nie? A tak to, to staram się daily. E, zazwyczaj wieczorem. Także zapraszam. Twitch T V, e, Twitch T V, Boże, nie umiem mówić. Slash pevor trzynaście. Czy będzie haul? Dupa. Dobra, to sobie odpuścimy te holy moly, bo tu trzeba by było troszkę więcej batli zrobić, żeby liczyć, że cokolwiek wypadnie. Ale no niestety. Nic nie wypadło. Dobra, na trzech. Zróbmy tak, żeby był profit oczywiście, nie? Więc zrobię tak, jak robię to zawsze na streamach. Czyli klasycznie damy sobie luksury sztuk trzy, damy sobie jedno bilioner i damy sobie trzy wrony.
No i dwa czterysta y, skrzynki, <clears throat> a profit może być zacny, no. Jest to też ryski oczywiście, no bo te skrzynki cztery pierwsze, no to to są ma, y, dziesięcioprocentówki, no i nic może nie polecieć z nich, a jak poleci, to konkreciak. No tutaj aktualnie poleciało Crusherowi, ale to jest najgorszy skin z tej skrzynki, więc nie ma co nawet płakać. No i C Z za dwójkę, no czad, no. Oj, Yomaga za dwa, dwa koła, no i zobaczcie, no już Battle się zwrócił. Battle się zwrócił, Luxury oddało, teraz tylko żeby bilioner komuś nie sypnął. Mi niech sypnie. Dobra, czat. No i czat wychodzi na prowadzenie, no Crusher jest, jest w dupie. I Wronuś, proszę cię, Wronuś, dobrze. Dobrze. I Crusher, okej, Crusher dostał też, ale o kurde, tysiąc trzysta. O Jezu, i, pet, i dobra, może ty jest... Nie no, raczej, raczej to mam. Chyba, nie? Czy nie? No mamy to, kurde, i patrz jaki profit, człowieku, osiem osiemset. osiem osiemset. Dobra, to mi się podoba. Ostatni odcinek, z tego co pamiętam, no to tam nie było za kolorowo. piętnaście dziewięćset, no i okej, no i okej. No i tak możemy się bawić, tak możemy się bawić. Dajemy znowu na trzech. Znowu na trzech. Dajemy sobie dwa Neptuny, dwa Wronki, dwa Gocia, może trzy nawet, dobra, niech będzie trzy. Neptun jest zdradliwą skrzynką, bo ostatnio mi nie sypie, ale jak za pierwszym razem ją dawałem do battla, to bo Poseidon mi wypadł, Lightning Strike i coś jeszcze, nie? Albo dwa Lightning Strike'i nawet. Więc Neptun, mam nadzieję, <clears throat> że owy Lightning Strike trafi do mojego plecaka. No niestety nie, i bot Crusher trafia kosę za dwa tysiące sto złotych. I to mi się nie podoba. I to mi się nie podoba. No jest jeszcze ten Gocia, który też jest chyba dziesięcioprocentówką, bo nie pamiętam, żeby mi coś z niego poleciało, ale mam nadzieję, że na odcinku coś poleci fajnego. Okej, poleciało nam P, M P dziewięć, które jest no gównem. Z takiego względu, że i tak jesteśmy do tyłu. Yy, dobra, yy, Jaguar za osiemset, tysiąc dwieście auk. Wszystko byłoby w porządku, gdyby nie Crusher, który miał ten Doppler. No i Gocia, daj mi jeszcze raz za tysiąc dwieście auga i chyba to mamy. I chyba to mamy. Chyba to mamy. Nie mamy. Zabrakło trzech stów. No on poleciało. Ja pierdzielę. Tak blisko. Tak blisko. Dobra, dajemy na trzech znowu. I spróbujmy szczęścia w bilionerze. dwa osiemset. <clears throat> Znowu na trzech. Czemu robię na trzech? Jest to oczywiście mniejsza szansa na zwycięstwo, ale większy profit przy wygranej. Jest to riski, ale ja lubię ryzykować, bo No lubię po prostu, no. Bo często oddaję, nie? W moim przypadku. Come on. No a też często się zerowałem, no nie powiem, że nie, no że zawsze wygrywam, to, to nie jest prawda. Dobra, i kałacha mamy za tysiąc od razu z bilionera. Okej, okej, okej. Mamy y, pięć siedem, bo już się bałem, że Arnold tutaj poleci. No i Arnold mnie goni. No i Arnoldowi już by starczyło ogólnie. Arnold już powinien spasować. Okej, no i Arnold spasował. I mam nadzieję, że do końca spasuje. I teraz bot chat niech podbije, ale żebym też jednocześnie ja coś dostał. No i wszyscy dostaliśmy podobnie. Okej, ale still chyba wygrywam. Yy, no i przegrałem, bo Arnold trafił Welcome to the Jungle za dwa tysiące siedemset. No, niestety. Przegrałem? Oczywiście, że tak. I znowu mało brakowało i znowu chłop wali takiego farta. Eee, dobra, dajmy na dwóch. Dajmy na dwóch, bo trzeba, trzeba jakiś proficik z tego zrobić. Dajmy pięć luksury i jednego konduktora. Come on. Come on! Albo grubo, albo wcale, no. Damy na dwóch, będzie mniejszy profit, ale no trzeba się odbić. Miałem piętnaście tysięcy, startowaliśmy z dwunastu chyba. Teraz mam siedem. Jak przegram tego battla, to będzie dupa troszkę. A nie chcę się wyzerować. Okej, no. Żeby to nie był jeden z tych battli, że luksury nic nie da, nie? A może tak być. Może tak być. Proszę, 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 proszę. Oj, zmuszacie mnie tutaj do zrobienia przepotężnej batli, która może się okazać yy, słaba. Mam nadzieję, że... No i White Lily. Nie wiem, no z konduktora bym musiał coś konkretnego polecieć, ale... No nic no. Albo grubo, albo wcale. Na trzech, prywatna. I damy sobie tak. To damy. Albo grubo, albo wcale. Come on! dwadzieścia tysięcy złotych, poproszę na odcinku, no. Dajcie coś. Żeby nie było, że się wyzerowałem znowu. Znowu risky zagrywka, ale musi teraz oddać. Come on. Pandory z glovesów, pięć koła, konduktory też coś sypną. Dawaj, dawaj. Kontencior musi być. No i gówno wypadło. No, dobra, ale konduktory, proszę cię. Nigdy mi nic nie dałeś, konduktor. Daj raz, Fire Serpent, dobrze, za dwa i pół kloka. To dalej nie jest safe position. To dalej nie jest safe position. Mamy Urusa. Ursusa, przepraszam, tysiąc sześćset, ok. Ale still mogą coś dropnąć. Na przykład ten karambit jest warty chyba z szóstkę. Więc dalej nie jestem safe. Come on, give me something. I st- jeszcze jest Big Baller, którego wrzuciłem, który może też wysrać motylka dwadzieścia koła. Rękawiczki mamy za siedem tysięcy sześćset dziewięć i to mi się podoba. Jeszcze Ikarus tutaj na podbiteczkę. Nie, proszę.
Mamy to! Ej, kurde, jaki battle, człowieku, trzydzieści tysięcy złotych. No i kto nie ryzykuje szampana, nie pije, widzowie, także to był laściak, który oddał. W końcu coś na odcinku sypnęło, w końcu. Tyle było ryzykowania, tyle razy się wyzerowałem, aż w końcu mamy dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych. Yy, mieliśmy dwanaście, także no, jest proficik i to nie mały. Yy, no, także jak chcesz wygrać Emunię Shantico Fire, to przypominam, yy, komentarz, like, sub też, publiczne subskrypcje. Yy, zapraszam na Discorda. Przypominam o kodzie pevor, który daje wam plus pięć procent do doładowania i darmową skrzynkę Milspec, którą sobie teraz otworzymy. Aż się humor poprawił człowiekowi. Kurde, tyle kasiory, żem wygrał. No i za darmo byście mieli P dwa tysiące za pięćdziesiąt groszy. No. Yy, metodę płatności H I A, przypominam. Yy, no. Ja się z wami żegnam i wyginam na nagrywki z chłopakami. Także nara.